Cześć wam wszystkim, z tej strony wasz ulubiony youtuber Brawl Starsowy, który przeszedł na emeryturę, a dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie nowy challenge, który jest w giereczce. Jakiś challenge z robotami, jest to coś nowego, bo mamy jakby normalny challenge z normalnymi mapami, ale mamy jakieś roboty, nie wiem, bo jeszcze nie grałem, ale mniej więcej coś takiego ma to być i tak to ma wyglądać, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście jak chcecie więcej besa tu na tym kanale, łapka w górę, subskrypcja, trzydzieści tysięcy czeka, ja nie wiem. Ja czekam na trzydzieści tysięcy na tym kanale z półtora roku, czekam na trzydzieści tysięcy na moim Instagramie, no też z rok <laughs> myślę, więc weźcie wbijcie i tu, i tu, bo ile mogę czekać, no szanujmy się, już szybciej mi rosną suby na głównym kanale niż tutaj na Instagramie, więc wbijajcie na Instagram, wbijajcie też tutaj subskrypcję, a tak na poważnie przejdźmy już sobie do odcinka, sprawdźmy sobie sklepik, bo mamy coś za darmo, jakieś nowe pinsy, wiadomo, jak cokolwiek kupujecie, kodzik Panda, bardzo dziękuję, muszę jakoś tutaj płacić za paliwo do mojego auta, więc jakbyście kupowali z moim kodem, to będę bardzo wdzięczny. Sprawdźmy sobie tutaj rzeczy, jakieś skiny złote to mnie nie interesuje. To się wczyta, wczytuje się, dobra, fajnie. Generalnie skinów jest teraz tak wiele, że nie wiem, co miałem powiedzieć, ale jest po prostu <laughs> dużo skinów. Odbierzmy sobie to za darmo. Mamy gadżet, gadżety ja teraz kupuję. Mam już dużo kupionych gadżetów, chyba wczoraj też dwa kupiłem, bo sobie codziennie sklepik sprawdzam. Mam trzynaście tysięcy siedemset golda, więc jak widzicie mam tutaj te takie trójka, że trzy nowe rzeczy mam jakieś, ale dobra, to sobie później popatrzymy. Nieważne, tu mam dużo misji, niedługo nowy karnet wychodzi. Właśnie jak chyba oglądacie ten film, to już wyszedł ten karnet, a ja no raczej nie wbiłem nic nowego. A w ogóle mam jeszcze z poprzedniego sezonu coś, ale to będziemy robić polowanie na Gusa. Jak wyjdzie Gus, to wtedy zrobimy polowanie na niego z tych skrzynek. A, a tak to na razie tutaj mogę sobie, nie wiem, golda odebrać w sumie i tyle. Więc na razie nie będę nic odbierał. No na pewno jak widzicie ten odcinek, to już się karnet zmienił. Przejdźmy do challenge'u. Mam tutaj Fort Klejnotów, spadająca gwiazda, napad na serwisie, knockout, skała Bell i później koniec i będzie ikona gracza. Dobra, ja chcę ikonę gracza, dawno nie grałem żadnych challenge'y. Fort Klejnotów, czekajcie, co to była za mapa, coś takiego, dobra, ja tu lubiłem grać albo jakąś tarą, która wjeżdża z krzaków, albo nie wiem co, więc biorę tarę. Mam nadzieję, że ona oddają wszystko teraz po pięćset, więc nie powinno mi jakichś spoconych ludzi wybierać. Gadżet, ten, gwiezdna moc, ta, która atakuje. Yy, tak, która atakuje. Dobra, lecimy pierwszy meczek, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Łapa w górę, subskrypcja na tym kanale. Lecimy, widzowie. W ogóle jak oglądacie ten film, to my w ogóle chyba w Polsce nie ma, bo yy, chyba to wleci w środę, a w środę miałem jechać na wycieczkę klasową i mam być w Czechach podobno. Nie wiem, może jednak nie pojadę, bo się nie odbyła, nie mam pojęcia. W ogóle kto robi wycieczkę klasową w pierwszym tygodniu szkoły, widzowie, to jest dziwne. Ale no cóż, takie życie. Ja tam nie będę narzekał, wycieczki są zawsze O P. Dobra, o ty śmieciu, chodź tu. Dobra, porobiony. Nie wiem, co w ogóle on odwalił, ale jakiś dziwny był. Teraz ja mam ulta, chodźcie tu, patrzcie! Pro skillsy pandy gościu z dwa tysiące dwudziestego roku, jak wtedy byłem O P.
A nie, że teraz tutaj panda na emeryturze i tak dalej wszystkich robię. Króciutko, dobra. Wjeżdżamy tutaj bardzo ładnie, tam jeszcze Gale odrzucił, pięknie. No generalnie będę wam pokazywał po jednej gierce z każdego trybu, bo nie chcę, żeby ten film trwał czterdzieści osiem minut. Na razie nam bardzo dobrze idzie, więc bez jakiegoś większego problemu. osiem już mamy. Chodźcie tu we dwójkę. Nie no, panda na emeryturze jest jeszcze bardziej O P niż w Prime. Co tu się dzieje w ogóle? dziewięć mamy gemów, jeszcze jeden niech wyleci. Dawać mi tutaj. Gemy się chyba co siedem sekund respią, tak jak kiedyś było, chyba że zmienili, nie wiem. Ale raczej nie. I chodźcie tu, bo tam Gale on ma jednego, on nas zaraz porobi. No właśnie, mało braku. No i właśnie to jest takie odklejenie tych odklejusów tamtych. Dobrze, że ja mam teraz dziesięć, już mi nikt nie zabierze i wygraliśmy to na sto procent. Bardzo ładnie, czternaście sekund. Tara jeszcze tam coś próbuje, ale nic nie udaje się zrobić. Tutaj idą sobie we dwójkę. Co to? Aha, to ten duży robot, ty, ja se teraz przypomniałem, że tu roboty miały być. Ty gościu, te roboty nam mogą niestety przeszkodzić. A co on? Ciekawe, czy on gemy wyrzuca. Czy, czy nic po prostu, nie wiem, to by było w sumie ciekawe. Ale nie sprawdziliśmy tego w tym meczyku, udało mi się wygrać. To ja misję porobię, ale trzysta I Q ja jestem. Nie no, to jest dwieście I Q, że ja coś takiego robię na tym odcinku. Przechodzimy sobie dalej e, i widzimy się, jak odblokuję e, nagrodę. Dobra widzowie, mamy już tutaj nagrodę. E, w sumie po dwa meczyki tylko są. O, spadająca gwiazda, ja wiem, co tutaj wezmę. Ja wezmę tutaj O G, O G postać, widzowie, O G postać, która chyba jest od samego początku. No ale czy możesz mnie nie zapraszać, odkrył się. O G postać, złota Piper, widzowie, wiecie, jakim trzeba być pro playerem, żeby mieć złotą Piper. E, główny atak skupi się na wrogach, dokładnie tak. E, to jest co? E, mm, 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 aha, dobra, okej, dobra, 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 bardzo ładnie, mam to, co chciałem mieć, nie chcę nic tutaj zmieniać, lecimy. Gierka na nagrodzie, moi drodzy. E, Bounty, Bounty jest to tryb, y, którego no nie do końca lubię grać. No ale tak wyszło, że jest na challenge'u i trzeba będzie zagrać gierkę. Mam taki problem, że gram na tablecie, jak gram na tablecie, to czasami laguje, bo się gra przez Wi-Fi, a nie gra się na danych, a jak wiecie, no to czasami tak jest, że buguje wam, jak gracie na Wi-Fi. Ty, śmieciu, śmieciu, ale leciało kombo, gościu, dwa pod rząd. Chłopie, trzy siedemset. Tak jest, dobra, dobiję, dobiłem, ale niestety nie porobiłem go, dobra. Teraz go zaraz tutaj dobijemy, chodź tu, chodź tu. O, dobra, kolega cię zasłonił. Nie najgorzej. Tam dobiję, uuu, ale siadło, widzowie, co tu jest grane, proszę państwa, rozwalamy to. Jak przegrywam, jak ja dwa kile zrobiłem. Przecież ta moja pitona chyba ginie co chwilę, jakim cudem można przegrywać, jak ja takie oro na nich robię. Dobra, ale beka, ten Daryl w ogóle on nie potrafi Leona na blisko porobić, co jest grane. Dobra, ty uważaj. Dobra, dobra, dobijam cię, tak jest. Tak jest, proszę państwa, co tu się dzieje? Leon dostał gonga. Gościu, patrz, patrz, patrz ty, jakby to siadło, chłopie. Byś się chyba popłakał, co tu by się stało.
Dobra, ja się muszę uspokoić, bo... O ty śmieciu! Dobra, ale lecę! Ty co jest? Jak ja oram tutaj wszystkich? Ja nie grałem w tą grę tyle czasu, a tu nawet mnie poziomem nie dogonili. Przecież ja tu wszystkich robię, co jest grane w ogóle? Dobra, oni zginę... Aha, zginę Tabi chyba, no to zarąbiście jak zginę Abi. Zginę Abi to jest już pokczampik. Ja nie mogę, na ślepo jeszcze, co ja robię, ty! O, naładowałem idealnie. Uuu, co ja robię? Zginąłem, ale porobiłem go jeszcze. Widzieliście to? To było coś niesamowitego, widzowie. dwadzieścia pięć do dziewiętnastu. Nie, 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 Daryl. Daryl, Daryl, nie możesz zginąć, stary. Nie możesz zginąć, stary. Dobra, musimy, musimy to jakoś przetrwać. Dobrze, mamy dwadzieścia, dwadzieścia osiem mamy, nie. Nie, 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 nie. Kogo ja muszę porobić? Muszę porobić tamtą. Muszę ją porobić. Dobra, chodź tu. Kurczę pieczone, no i przegramy to właśnie w tego... W taki sposób, że był ten robot, widzowie. No kurczę pieczone, co ja mogę powiedzieć? Lecę dalej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gram na razie Piper, ale może zmienię później na B. Jak nienawidziłem tego trybu, tak go dalej nienawidzę. E, gdyby się udało po prostu nie mieć walonych ameb, które nawet nie grają i gram z botami, ale nie, że gram z osobami, które nie potrafią grać, ja je nazywam botami. Nie, ja gram z botami, chłopy, no patrzcie, no kolejny, no chłop odpala challenge i nawet go nie gra. No i gra za niego bot, no i zarąbiście, no to na pewno wygram dwa na trzy, gdzie tam gra trzech normalnych ludzi. W dodatku nie, nie mówiąc o tym, że przed chwilą grałem z typem, który miał tutaj bula, no to to już jest w ogóle inna sprawa. Więc no, no generalnie no po prostu nie da się ugrać, bo no oni trolują i tyle, więc... No, no tak jak mówię, ja nienawidziłem Bounty, bo to jest jedyny chyba tryb na świecie, gdzie nie da się wykierować randoma. Na y, tym, na hejście, który zaraz ma być, tam nawet mogę wykierować randoma, no bo po prostu idę i nawalam w safe, a oni niech se bronią te boty, które grają za tego typa. Ale nie, no tutaj się nie da, no po prostu się nie da, no i najprawdopodobniej nie przejdziemy tego challenge'u przez właśnie takich odklejusów, mimo tego, że staram się grać jak tylko mogę. No jeszcze mamy bota na siebie, zarąbiście, Squeak, jesteś po prostu geniuszem, ale on tam zginie i odda bota tamtym typom, więc przynajmniej tyle. Szkoda, że, yy, że nie dostaliśmy żadnych gwiazdek przez to. Dobra, tutaj trafię bardzo ładnie, no widzieliście to, to jest skill, to jest skill, widzowie. No ale co z tego, że ja mam takiego skilla, jak no sam na trzech nie ugram, no to jest po prostu niemożliwe. Zresztą miałem kiedyś serię na głównym kanale Panda versus trzech Bambików chyba, czy jakoś tak się nazywa, i grałem solo na trzech i no mimo tego, że trzy, trzy osoby były słabe, no to i tak przegrywałem, bo po prostu jest ich więcej. Więc no, no tak to niestety, moi drodzy, wygląda. Dobra, no nie, cofać się, no ameby cofać się, niech bot pójdzie na nich. No proszę, bot poszedł, dobra, bot poszedł na nich, mamy siedem do zgarnięcia. To Colta wystarczy, że zdejmę. Wystarczy, że zdejmę Colta, ale najpierw załatwię sobie ją.
Bo ją będzie mi łatwiej. Dobra, jeszcze ją porobi zaraz tamten bot najprawdopodobniej. Tutaj trafię go. Oj, będzie ciężko go zdjąć. O, dobra, on zginie, on zginie, on zginie. On zginie na sto procent. On zginie na sto procent. Dobra, bot go dobije, zarąbiście. Dobra, ładnie, ładnie, oni wreszcie myślą. Oni wreszcie myślą, widzowie, co tu się stanęło? My to wygramy, proszę, nie gincie. Dobra, sekunda, nice, przechodzimy dalej. Kurczę, masakra, ja nie wiem, co tu się dzieje, ale no dosłownie nie idzie tego ugrywać. Jakimś fartem się udało. Przechodzimy do napadu, mapa serwis. Dobra, ja wiem, co tutaj biorę. Nasza panda Nita, yy, szybka łapa misia, tak, z tego co widzę. Tak, szybka łapa misia i tutaj yy, atakuje szybciej, otrzymuje tarczę, bardzo dobrze. Czy Stuna? Nie, tarczę weźmiemy. Weźmiemy tarczę, cel, bronić, nadować misia, iść na atak, wrzucić misia na save, potem no jakoś tutaj to ugrywać. No tutaj myślę, że poradzimy sobie bez większych komplikacji. Jak tylko naładuję misia, to powinno być dobrze, bo powinienem sam to wykierować. Jak będzie w praktyce, zaraz się okaże. Okej, on już sobie zmarnował jeden gadżet, który mógł mnie przyciągnąć. Nita mnie nie trafiałem, trafiam. Skill z dawnych lat pozostał. Dobra, Edgar porobiony, Nita znowu trafiona, a mnie nie trafiła. Pięknie, tutaj nawalamy sobie. Bardzo ładnie, tutaj jeszcze pasuje wrzucić tam miśka. Walnę mu gadżet? Walnę mu gadżet. Dobra, zarąbiście. Misiek będzie nawalał, bardzo ładnie. Misiek tam będzie nawalał. Edgar go od tyłu niestety weźmie. To jest problem jedyny. Okej, tutaj jeszcze trzeba uważać. Oj, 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 przegramy to, przegramy to. Przegramy pierwszy na hejście, masakra, nie. To jest, widzowie, jakiś żart. Dobra, ja zostanę na obronie, bo tego nie przejdziemy. Kolejnych prób nie dokupuję, bo mam dziesięć gemów, więc nawet mi nie starczy. Jakby mi starczyło, to i tak mi się nie chce, <laughs> więc nie będziemy dokupywać kolejnych prób. Postaramy się, jak to, jak to by wyszło tutaj z randomami, no ale jak widzicie, nie jest to proste, gdyż grają tu totalne odklejusy, więc jest taki problem z tymi randomami naszymi. Następny challenge gram z jakimś youtuberem i wywalone. Nawet z Torim. Myślę, że Tori i tak już po tylu latach praktyki grania w tego B S a, on już nie wiem, no z trzy lata w to gra. Ja gram pięć, to on z trzy myślę, że gra. Więc jak on tyle czasu już gra, to powinien być do- lepszy od tych randomów. Nie wiem, trzeba będzie sprawdzić. Dobra, ja go mam na hita, no dajcie mi go dobić, no come on. No co? Ten autoatak jest jakiś popsuty, co to było w ogóle? Autoatak go nie trafił, gdzie ja celując bym to trafił. O co chodzi w ogóle? Dobra, mam miśka, więc wywalone, idę na atak na razie. Ale co to było w ogóle, widzowie? O co chodziło? Dobra, Griff tu jest. Griffa tutaj mogę jakoś trafić? Niech go bot tam bije. Niech go bot zacznie tam ciągnąć czy coś, nie wiem. Tutaj będzie ciężko z naszym kolcikiem kolegą walonym, ale myślę, że go porobimy. Dobra. O, dobra, pięknie. Udało mi się znowu to zrobić. Tak jak kiedyś, tak jak kiedyś. Dobra, bardzo ładnie. Wlatujemy tutaj. Jest to chronka, nawalamy, nawalamy, nawalamy. Teraz jest szansa, teraz jest szansa to zdjąć. Oj, szkoda, szkoda tego. No i on, oni nas zdejmują. No właśnie, bardzo ładnie. Bot, nie no, bot obijał safe. Nie wierzę w to, to jest żart.
Ajajaj, dobra. Wywalone w to. Nie, nie kupuję za trzy, nie chce mi się <laughs> tego kupować, szczerze mówiąc, bo ja jeszcze i dziesięć wydam w takim tempie, jak oni nie potrafią grać. No cóż, spróbowałem, nie wyszło. Tak to się, moi drodzy, potoczyło. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, się łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Cześć.